Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału Seba Gaming. Dzisiaj, moi drodzy, MudRunner, czyli wyzwanie z wizytą u babci czy coś takiego. Piękna lodóweczka, musimy chyba babci w lodówkę wymienić. I moi drodzy, dzisiaj sobie testuję nowe słuchaweczki Tracera Radian R G B Flow z mikrofonem przy jednej słuchaweczce. Widać typowe komunistyczne czasy pewnego związku. Nie będę mówił, bo pewnie jakaś rakieta na mnie spadnie. I przyjmijmy, że to u zmęczony pan Władimir. On trochę zardzewiały u nas, by to nie przeszło taki przegląd, wiecie. No i dzisiaj sobie przetestujemy. Z chęcią wróciłem do tej gry po bardzo długiej przerwie, moi drodzy. No, ale bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się gra w tą gierkę. Więc mam nadzieję, że wasze odczucia też są takie te bardzo fajne. Oj, oj, oj. No. Nie, ja po prostu, wiecie, dzisiaj tak sobie po prostu odpaliłem gierkę, żeby zobaczyć, czy wszystko nagrywa się. Jeżeli chodzi o odcinki, yy, nie wiem. Nie wiem, ale domyślam się, że nie będą jakoś takie, wiecie, nie wiem, raz na parę dni, zobaczymy, jak to będzie. No, a to, to mi przypomina, wiecie, taką wioskę gdzieś zakopaną głęboko w Rosji, gdzie po roztopach, tak, jedynie co może, jedynie jakie auta tam mogą jechać, to z napędem cztery na cztery. Takie, wiecie, rosyjska myśl technologiczna. O, widzimy tutaj osobówki, to, no, to nie, nie jest dobry pomysł, żeby takim... No, ale dzień... Dzięki, że mam, dzięki, że mam tą grę na, w swojej bibliotece na GeForce Now, więc mogę ją odpalić. Korzystam z tego darmowego planu, więc tam chyba sześćdziesiąt minut można nagrywać. Chciałem, moi drodzy, wgrać moda, no, jako że zbliża się Halloween, to chciałem trochę pozwiedzać nowszą mapę, ale no niestety zapomniałem, że to przecież jest na Epiku gra z Epic Games, więc fizycznie nie mam tej gry, po prostu oni mają gdzieś tam na serwerach u siebie i po prostu nie wiem, czy dałoby radę sobie zmodować tą grę.
Gdybym miał fizycznie ją na płycie, wiecie o co chodzi, wiecie jak jest z tymi teraz wersjami cyfrowymi, że nie dostajecie po prostu, wykupujecie tylko licencję, abonament, jak zwał, tak zwał. No i no i tak, moi drodzy, chyba wygląda. Też mi to przypomina, gdzieś tam widziałem kiedyś na YouTubie filmik, jak Amerykanie się bawią, tak, podczas weekendów, że biorą swoje monster maszyny cztery na cztery, wiecie, panie w bikini, piwo się leje hektolitrami, jest jakaś polna droga, czy tam łąka, bagienko i wiecie, zakopują się, wyciągają i tak, i tak dalej, i tak dalej. Yy, już było dzisiaj jedno podejście do tej gry. Niestety tu za zakrętem po prawej stronie, nie wiem czy niewidoczny kamień, czy siła wyższa po prostu sprawiła, że auto utknęło. Mimo wszelkich starań dołożonych przez naszego zawodowego kierowcę, auto nie dało rady się wykaraskać z kłopotów. Tak, tu są te jakieś skałki, więc... Ale powiem wam szczerze, że to auto też daje radę. Też daje, daje radę. Wiadomo, że co do GeForce Now, bo tutaj chciałbym się skupić. W tej płatnej wersji dostajecie tak jakby lepszy sprzęt, lepszy komputer. Nie, no nie na własność, tylko wiecie, no lepszy sprzęt, pewnie z jakąś kartą R T X-em czy jakimś tam większym. Okej, dobra, mamy tu dojechać. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda to auto, całe ubocone, reflektory. Zaciągnijmy ręczny. O, tu mamy lodóweczkę, chociaż lodóweczka to nie powiedziałbym, że to jest taka e, rosyjska wersja, tylko bardziej coś w Stanach takie się spotyka, w tych starych domach, wiecie, e, są takie lodówki lata, nie wiem, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, coś takiego. Dobra, a my tu mamy... Tu są różne też, wiecie, to jest wyzwanie, że mamy tutaj dojechać. Niebezpieczny poziom wody, Andrzej już się załamał. Żebym tylko teraz babci, wiecie, nie...
Ale powiem wam, chatka. No właśnie, to jest częsty widok też tych, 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 no jeszcze w Polsce też można gdzieś tam spotkać. Relikt tych dawniejszych czasów, czyli wychodek. I weźcie sobie pomyślcie, pomyślcie, mieszkacie sobie... Dobra, mieszkacie sobie w Stanach, chcecie skorzystać z tego wychodka i nagle patrzycie, a tam niedźwiedź. No. Dobra. Dobra, kamienie. Wizyta u babci, wyzwanie zostało ukończone. Czas gry to siedem minut. Zużyte paliwo litr. <laughs> Moi drodzy, jeżeli przejechaliśmy, przejechany dystans zero trzydzieści jeden, zero, no niecały kilometr. Poprzedni najlepszy czas ukończenia sześć minut. Więc moi drodzy, to jest taki, wiecie, odcineczek. A co to jest? Nowe treści są już dostępne. Ciekawe co? A, bo na Epiku widzicie. No i to, moi drodzy, widzieliście. Wchodzicie sobie, nowe treści są już dostępne, a w Epiku nie, one nie są dostępne. Wizyta, przeprawa przez rzekę, weź udział, nie. Ekspedycja. Tego, moi drodzy, jeszcze nie robiłem, aczkolwiek w tym odcinku możemy się pobawić. Tak, żeby ten odcinek miał dwadzieścia minut, no to też widziałem właśnie mapę gdzieś halloweenową, taki wiecie, zielona poświata i tak dalej, ale no... O Boże, co to jest? Też jakiś Jeep? Nie, to są te, jak to się nazywały? Jak to się nazywało, moi drodzy? Mm, nie, w nocy na pewno nie, nie będę. No ale chatka to... Ojejku, już chyba nikt w jej... Dobra. Q, E, E.
Nie, ja nie chcę w nocy. Ja po prostu... To auto jedzie za mną? Nie. I zobaczcie, chatka już dawno opuszczona. Mapa, aha. Czyli sobie... Okej. Nie no, bardzo fajnie. Polecam wam zagrać w ten tytuł, bo ten tytuł jest obowiązkowy dla każdego fana motoryzacji. Jeżeli lubicie, ale coś poprawili, bo płynniej chodzi, moi drodzy. Gdzie jedziemy? Nie wiem. Pojedziemy sobie... A, mi pokazuje. Ale moi drodzy, sobie pojedziemy tu, tu i dopiero do miejsca docelowego. Wiecie, mógłbym sobie przez rzekę, ale tu są góry, więc pojedziemy sobie tędy. Mam nadzieję, że odcinek Wam przypadnie do gustu. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i komentujcie, co byście chcieli zobaczyć. Może uda mi się właśnie moda wgrać. O wow. No mówię, dawno tej gierki nie grałem, nie ogrywałem, więc y, mogę tutaj trochę lamić. Ale nie, widok jest piękny, moi drodzy. Widok. A wy bobaski. No widzicie. Hmm, nie przejadę. Nie ma mowy, żebym... Ale pięknie się to prezentuje. No, moi drodzy. A nie chcę utopić tego auta.
Fajnie, fajnie się tu prezentuje. Trochę pojeździmy na wstecznym. No więc widzicie, taki, taką autorzy zrobili. A tutaj dróżka, to może se pojedziesz. A nic bardziej mylnego, moi drodzy. Nie pojedziesz dróżką, bo nie możesz. No i dobra, i zobaczymy, czy tędy da się przejechać. Nawet nie wiem, którędy. Co? Że... Moi drodzy, co? Tu po skałkach miałbym przejechać? Hmm. No tak mi pokazuje. Więc chyba wycofamy troszkę. Sorry, autko, że ci tak dzisiaj katuję, ale od tego jest. Aha. Jakbym miał tu wjechać? Wiem, moi drodzy, że pewnie wielu z was się zastanawia, co on kombinuje. A ja po prostu, wiecie, wybieram. Tu jest jakaś ścieżka, ale czy ona mnie doprowadzi? Też takie, wiecie, w górach są gdzieś w Stanach, czy ogólnie, że wiecie, auto musi podjechać. Nie, no auto się zachowuje bardzo poprawnie. Czy ja mogę gdzieś pod górę wjechać? Jeżeli to mi się uda, moi drodzy, to ja jestem w ogóle w szoku, że...
Czy powiecie, że odcinek nie jest ciekawy? A, bo ja... Żeby tylko teraz nie... Dobra, i zobaczmy sobie mapę. I moi drodzy... No właśnie. Nie, nie, nie. Okej. Teraz będzie, byśmy musieli dróżką jechać, tu koło jeziorka. Tu sobie odblokujemy kolejny punkt widokowy i do miejsca docelowego. Tylko gdzie teraz? O Boże, moi drodzy. Jak do tego doszło, to ja nie wiem. Mam nadzieję, że wiecie. No jednak tutaj to widzicie. Jeżeli tutaj jest ta droga gdzieś... Trzymaj, trzymaj. Ja że tej mapy jeszcze, moi drodzy, naprawdę nie grałem. Aczkolwiek... Dobra, widzę coś tam u góry, ale to muszę ominąć. Zobaczmy.
Mhm. I teraz byśmy musieli, moi drodzy, jakoś tak pojechać. Tędy, tędy i tędy. O Jezu, prawie dziewiętnaście minut nagrania, to moi drodzy, to trzeba spiąć się. Dojedziemy do miejsca docelowego. Ja sobie zapiszę tą grę, jeżeli da radę. Nie, nie, nie. No. Ciekawe, czy ja mogę sobie... Jak to było? Ale sorry. Czekajcie chwilę. Sterowanie. F. Dobra. No co wy gadacie, że tu nie ma wyciągarki? No właśnie, moi drodzy. Aha, aha. Nie, no musi być jakieś... A może V-ka. Bo ja wiem, że kiedyś coś... Coś kiedyś było? A, dobra. To już wiem, jak moi drodzy.
No właśnie, moi drodzy. O Boże, ale tu jest droga, dobra. I ten, tędy mam nadzieję, że dojedziemy do celu. Mówię, dawno nie grałem w tą grę, więc nie pamiętam, jak to się nazywa, klawiszologii. Ale ktoś, kto wymyślił taki podjazd pod górę, to współczuję mu, jakbym miał się dos- dostać na samą górę. To tylko chyba wytrawni kierowcy tak potrafią. Aha. Nie, no widok nieziemski. Muszę wam powiedzieć, miejsce docelowe. Wyzwanie zostało ukończone. Czas czternaście minut, osiem litrów paliwa, kilometr i kilometr dziesięć pokonany. Nie udało nam się wziąć udziału w wyzwaniu nocą, bo to by było tragedia, moi drodzy. Dotrzyj do miejsca docelowego obiema ciężarówkami. Aha, dobra. To może następnym razem sobie to e, przećwiczymy jedną i drugą. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Odkryj wszystkie punkty obserwacyjne, też niepowodzenie. Więc mam nadzieję, że taki odcineczek przypadł wam do gustu. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i co? Widzimy się w następnym odcinku. Kiedy? Nie wiem, zobaczymy. Więc miłego wieczoru, dzięki za oglądanie i na razie. Hej!